Dzień dobry. Przepis na tradycyjnego mielonego już znacie i myślę, że potraficie go wykonać. Dlatego dzisiaj zaprezentuję Wam mielonego trochę w innej wersji. Zmieniłam mięsa, dodałam dodatki, a do środka wsadziłam niespodziankę. Co to będzie? Zapraszam Was na film. Dzisiejsze mielone będą przygotowane z mięsa wołowego i z mięsa z indyka. Dlaczego? Bardzo często piszecie, prosicie, jak można zastąpić mięso wieprzowe, którego nie chcecie bądź nie możecie z różnych powodów jeść. Dlatego dziś dla Was właśnie połączyłam te oba mięsa w kotlecie i będzie mi potrzebne, jak już widzicie, mięso mielone wołowe. Jest go tutaj nieco ponad pół kilograma i również ponad pół kilograma mięsa z indyka, również mielonego. Jako że wołowina, jak i indyk są mięsami przeważnie bardzo chudymi, to kotlety wychodzą z nich takie suche, twarde, no i niesoczyste. Co zrobić, żeby były soczyste? No wystarczy dodać do nich, słuchajcie, jedną taką porządną łyżkę zwykłego masła na kilogram mięsa. I to naprawdę już dużo załatwia. A oprócz tego dodatki, o których za chwilę Wam opowiem, też robią swoją robotę. A co to będzie? Przede wszystkim pieczarki. Pieczarki są fajnym dodatkiem smakowym, ale pieczarki również utrzymują wilgoć i powodują, że mięso, które jecie z pieczarkami, wydaje się Wam być bardziej wilgotnym. Tych pieczarek mam tutaj pół kilograma, wydaje się być dużo, ale one się skurczą, bo będą podsmażane. No i jak widzicie, są to pieczarki brązowe, ale również mogą być pieczarki białe. Tutaj mam cebulę. Tych cebul w sumie łącznie wagowo jest mniej niż pół kilograma, czyli trzy takie mniejsze cebule bądź dwie duże w zupełności wystarczą. Dwa jajka, one powodują, że mięso utrzymuje kształt, łatwiej jest po prostu uformować potem kotlety. I ser żółty, który będę dodawała, oczywiście podzielę go na mniejsze części, ale jednak w takim jednym kawałku do środka do kotleta. On po usmażeniu kotleta będzie w środku płynny, będzie oczywiście nadawał smaku, aromatu, ale również spowoduje, że to mięso jedzone z takim roztopionym serem będzie Wam się wydawało bardziej wilgotne, no i przez to też aromatyczne. Jeszcze do tego ta cebula i pieczarki. O, już słuchajcie, możecie sobie wyobrazić ten smak, szykować składniki, bo ja już mam przygotowane, więc właściwie mogę się zabrać do pracy. Nie, jeszcze nie. Tutaj mam tłuszcz, jest to masło klarowane. Jak wiecie, ja uwielbiam masło klarowane za jego smak, ale również wysoką temperaturę dymienia. Tego masła mam tutaj takie trzy wielkie łyżki i tak, pół łyżki będzie mi potrzebne do usmażenia cebuli, a reszta do smażenia kotletów.
Do doprawienia oczywiście będzie potrzebna jeszcze sól. Ja Wam proponuję pół łyżeczki do cebuli, pół łyżeczki do pieczarek i warto dodać je, pomimo że będzie jeszcze dodana sól do mięsa mielonego, w sumie jedna łyżeczka, ale warto jeszcze doprawić osobno zarówno pieczarki, jak i cebulę, bo to wtedy też podniesie, podkreśli bardziej ich smak. No i bułka tarta, w której będę panierować przed smażeniem kotlety. Tej bułki będzie im potrzebnych może 5, może 6 łyżek. Ja zawsze mam jej więcej, bo łatwiej jest wtedy dosypywać niż wyłożyć od razu dużo, bo przecież szkoda, żeby się potem zmarnowała. A co będzie jeszcze potrzebne? Patelnia do smażenia kotletów i to ważne, żeby była z pokrywką. Miska, w której będziecie mogli połączyć ze sobą wszystkie składniki. Talerz głęboki albo też miska mniejsza, w której będziecie mogli sobie panierować swobodnie kotlety bułką tartą. Deska do krojenia, coś do przewracania kotletów, nóż mniejszy, większy, ja tutaj mam jeszcze taki do sera, no i to jest właściwie wszystko. Zaczynam od przygotowania cebuli. Z cebuli zdejmuję najpierw łupinę, ale uwaga, nie odkrajam tej części, przy której jest korzeń, dlatego że za chwilę będę cebulę kroić bardzo drobno, a korzeń będzie mi ją trzymał i spowoduje, że cebula podczas takiego bardzo drobnego krojenia, zobaczcie, nie rozsypuje się. Pod koniec krojenia cebuli na patelnię przekładam jedną płaską łyżkę masła klarowanego i rozgrzewam je na maksymalnej mocy kuchenki. Na tak rozgrzany tłuszcz przekładam drobno pokrojoną cebulę. I teraz zmniejszam od razu po przełożeniu cebuli moc kuchenki do około połowy i cebulę delikatnie najpierw zeszklę, a potem podsmażę, tak aby była w takim lekko brązowym kolorze. Możecie swoją cebulę tylko zeszklić, ja natomiast wolę, jak jest mocniej podsmażona, bo wtedy jest bardziej aromatyczna. Pod koniec smażenia solę i przekładam już tą cebulę, zdejmując z patelni, do miski. Niech ona sobie stygnie. Teraz pora na pieczarki. Z tych zdejmuję skórkę i kroję w plasterki, takie o grubości około 3 mm. Pieczarki są już pokrojone i gotowe do podsmażenia na patelni. Po co podsmażać? Ponieważ w pieczarkach jest bardzo dużo wody i ten nadmiar wody, jeśli by były niepodsmażone, podczas smażenia kotletów wypłynąłby z kotletów, a kotlety rozpadłyby się w tym miejscu, gdzie była pieczarka. Dodatkowo na patelni mielibyście bardzo dużo wody, bo pieczarka właśnie pod wpływem temperatury wypuszcza wodę. Dlatego należy ją właśnie podsmażyć. Jak to zrobić?
Na patelnię jeszcze zimną przekładam pieczarki. Jeśli korzystacie z patelni, która nie ma powłoki nieprzywierającej, połóżcie chociaż łyżkę jakiegoś tłuszczu, żeby one się na początku, jeszcze zanim wypuszczą wodę, nie przykleiły do tej patelni i nie zaczęły się przypalać. Patelnię rozgrzewam teraz na około 3/4 mocy kuchenki i delikatnie, żeby nie połamać pieczarek, mieszam pieczarki na patelni. W pewnym momencie zobaczycie, że zacznie się pojawiać na dnie patelni woda, no i z czasem tej wody będzie tak dużo, że pieczarki wręcz zaczną w niej pływać. Tę wodę należy odparować i tak długo podsmażam pieczarki, aż tej wody przy przesuwaniu pieczarek nie będzie. To jest też dobry moment, aby posolić pieczarki. Chwilę jeszcze mieszam, nie za długo, żeby nie odparować zbyt dużo wody i tak podsmażone pieczarki przekładam do miski z cebulą. Do miski dodaję również mięso, wbijam 2 jajka, jedną łyżeczkę soli dosypuję i dodaję łyżkę zwykłego masła, nie tego klarowanego, to klarowane ma być do smażenia. Wszystkie składniki teraz ze sobą bardzo dokładnie mieszam i masa jest właściwie gotowa do przygotowania kotletów. Jak widzicie, bardzo ładnie daje się formować i utrzymuje swój kształt. Ale jeszcze nie mogę przygotowywać kotletów, bo nie przygotowałam wcześniej sera. Z tego kawałka poodcinam teraz takie kawałki o wielkości 4 na 4 cm i wysokości 1 cm. I teraz, kiedy ser już jest pokrojony, przesypuję jeszcze tylko do miski trochę bułki tartej, żebym mogła od razu gotowe kotlety panierować. No i co? I zabieram się za chowanie sera w mięsie. Nabieram mięso wielkości takiego małego jabłka. Kładę na nim jeden kawałek sera i zobaczcie, lekko go wciskając, obtaczam mięsem ser. Kiedy uformuję już kształt kotleta, panieruję w bułce tartej i odkładam na talerz. I w ten sposób robię kolejne kotlety. Kotlety są gotowe do smażenia, więc zabieram się za przygotowanie patelni. Bo patelnię należy bardzo mocno rozgrzać przed położeniem na nią kotletów. Oczywiście przekładam również tłuszcz i kiedy jest mocno rozgrzany, co można sprawdzić przekładając na przykład kawałek bułki tartej, ona tak charakterystycznie buzuje, przekładam teraz kotlety na patelnię. Przypominam Wam, że jest to maksymalna moc kuchenki, którą za chwilę zmniejszę do mniej niż połowy i patelnię koniecznie przykryję.
I teraz smażę. Pewnie się zastanawiacie, jak długo i dlaczego pod przykryciem. To może zacznę od tego, jak długo. Jak długo? 10 minut na pierwszej stronie i potem przez 8, 7, 8 minut na drugiej stronie. Dlaczego tak długo? Dlatego, że kotlety po pierwsze są duże, po drugie są wysokie, a tu też od razu wchodzi ta pokrywka, która spowoduje, że w środku jest cieplej i mięso na pewno nie będzie surowe. I smażę tak długo, dlatego że na niskiej temperaturze. A dlaczego na niskiej temperaturze? A dlatego, że w środku jest żółty ser i jeśli ta temperatura byłaby zbyt wysoka, ten ser by Wam wypłynął. Nie smażcie również zbyt długo, bo pod wpływem tego czasu, pomimo że temperatura będzie niska, ten ser też wypłynie. Po 10 minutach zdejmuję pokrywkę i uwaga, zdejmijcie ją ostrożnie, bo na górze jest woda, żeby ta woda się nie dostała na patelnię. I teraz kotlety delikatnie przewracam na drugą stronę. Patelnię ponownie przykrywam i nastawiam 5 minut. Te kolejne 5 minut pod przykryciem z drugiej strony zapewni nam to, że mięso na pewno w kotletach nie będzie surowe. A te ostatnie 2-3 minuty to już będą bez przykrycia, żeby kotlety były chrupiące. Kotlety pachną bardzo aromatycznie, a jak wyglądają w środku? Myślę, że chcecie zobaczyć. Proszę bardzo. Jak widzieliście, wyglądają wspaniale. Ten rozpływający się ser, wypływający z kotleta. Ja Was mogę tylko zapewnić, że są wyjątkowo smaczne. Wy natomiast możecie to sprawdzić, a warto. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia. Który śmiało może konkurować z tradycyjnym.